Ludzie dzielą się na tych, którzy stawiają opór, biernie czekają albo wkręcają się we własną ciekawość. I jak się ma do Twojej pracy teraz, do tego, co się dzieje teraz? To się właśnie zaczyna dziać. Nazywam się Pepsi Eliot i od wielu lat pomagam ludziom rozwijać się. Mam wiele sympatycznych pomysłów, które działają w moim życiu. Dlaczego by miały nie zadziałać w Twoim? Do tego się to wszystko sprowadza. Dlatego już walnij, dzwonuj, wiesz co robić i lecimy. To się właśnie zaczyna dziać. To jest gwałtowny wpływ sztucznej inteligencji na rynek pracy. To jest taki wpływ, który nigdy dotąd nie był spotykany. Od kilku lat była sobie ta sztuczna inteligencja i żeśmy się do tego wszyscy przyzwyczaili. Nic się takiego nie zadziało aż. Może cię to nie kręci, może straciłaś czujność. Może, ale wysłuchaj przynajmniej dzisiejszego wykładu do końca, zobaczysz, podejmiesz decyzję, czy rzeczywiście to jest takie nieistotne i że to nie ma wpływu nawet na żadne relacje twoje, w tym romantyczne. Bo jest taka zasada, <laughs> że jak Janusza nie można wymanifestować, to zawsze jest opcja, jest taka szansa, że można go kupić. Możesz sobie kupić Janusza, możesz powiedzieć, wzgardzić tą metodą, ale jest to jedna z opcji, kiedy nie masz za co kupić kogokolwiek, nie masz też takiej wiary w siebie, żeby tego Janusza zamanifestować, to posłuchaj dzisiejszego wykładu. Przynajmniej poszerzysz swoje horyzonty myślowe. Nie wnikajmy, dlaczego nie zainteresowałaś się AI. Cokolwiek było dotąd, było. Ale zmiany, które nastąpią w ciągu tych najbliższych 2 lat, to są zmiany nie tylko, które <laughs> będą w polityce, ale przede wszystkim mówimy dzisiaj o rynku pracy, o AI, o tym, co się będzie teraz działo. Dlaczego to jest tak istotne? Od razu Ci zdradzę, ponieważ do tej pory postęp takich rzeczy, technologii, miał charakter ciągu liniowego. Coś rosło, rosło, rosło. A teraz ma charakter wykładniczy. Wykładnik potęgi, do jakiego trzeba podnieść podstawę, aby otrzymać liczbę logarytmowaną. Wykładniczy. To rośnie nieprawdopodobnie. To trudno sobie wyobrazić, jak to rośnie. I to drastycznie pogłębi różnicę pomiędzy Bridget adaptującą się, a resztą społeczeństwa. Zamiast obawiać się zastąpienia swojej pracy przez AI, trzęsą się prawnicy, trzęsą się księgowi. Wszystko to AI robi bardzo, bardzo szybko. I o tym będą wykłady. Jak od zera, ale już. AI zrobi za ciebie, odwali rąbankę, ale to ty zadecydujesz o szybkości i możliwości podniesienia tego wszystkiego na wyższy poziom abstrakcji. Skupisz się na myśleniu strategicznym zamiast na samej pracy odtwórczej, żmudnej gryzi piórkowej. Kluczowe znaczenie zyska indywidualny gust oraz zdolność krytycznej oceny, która pozwoli Ci odróżnić indywidualne prace od reszty całej rąbanki powtarzania. Na naszych warsztatach nauczymy Cię, ja Cię nauczę metaprompt, czyli instrukcja do instrukcji. I jeżeli nie wiesz, na czym polega i nie potrafisz sobie stworzyć metapromptu, to dostaniesz od AI sztampę, to co mówi wszystkim. No, te założenia, o których się dowiesz, są, no powiem szczerze, urywające dupę. To jest kosmos. To jest dopiero wykładnik, który przyspiesza wszelkie działania internetowe i tworzenie produktów cyfrowych i w ogóle zapomnij, że AI po prostu napisze za ciebie e-book. O tym zapomnij, bo taki sam e-book napisze wszystkim, rozumiesz? I to nie będzie nic wartościowego. I tego nikt nie będzie chciał kupować. Czyli jeżeli chcesz podnieść swoje umiejętności na wyższy poziom abstrakcji, AI będzie idealnym narzędziem. No właśnie, pojawia się to pojęcie metapromptu. No, jeśli nie chcesz, żeby AI pisało dla ciebie to samo, bo słowo pisane jest mega ważne. To samo co wszystkim, od tego się zaczyna, od słowa pisanego, to musisz nauczyć się właśnie tego metapromptu. Ale żeby nauczyć AI swojego metapromptu indywidualnego, trzeba stworzyć wokół siebie siebie. Trzeba wydobyć siebie i tego też będziemy się uczyć, bo każdy ma siebie. Sukces odniosą osoby budujące własne zasoby cyfrowe i rozwijające uniwersalne kompetencje, takie jak retoryka, logika czy sprawczość. Ostatecznym celem jest ewolucja ku suwerennej jednostki, suwerennej, czyli niepoddanej, czyli wolnej jednostki, czyli ciebie, Bridget, która będzie wykorzystywać technologię do realizacji własnych pomysłów, własnych zadań, dawniej niemożliwych dla pojedynczego człowieka. Musiałaś mieć zespół. Dzisiaj po prostu zrobisz to sama. Tego cię nauczę. Ja to robię. Doszło do tego, że ilość tych wszystkich lajków pod danym filmem nie jest wykładnikiem tego, na przykład, na których filmach najlepiej zarabiam. Wszystkiego Cię nauczę. Można to zrobić dużo szybciej. Można mieć znacznie mniej subskrybentów. Można robić wielkie przepływy już od 3000 subskrybentów. To jakiś tam zawsze zdobędziesz. Jeżeli zrobisz to dobrze, jeżeli zrobisz to według tego, o czym ja mówię, o czym mówi Marcin i o tempie wprowadzenia tego wszystkiego. To jest kluczowe. Jeżeli chcesz być taką suwerenną jednostką i możesz to zrobić sama, możesz to zrobić z każdego miejsca na świecie. Jeżeli Umiesz zrobić swój produkt cyfrowy. Nauczę cię. Rozróżnijmy, czym się różni influencerka od takiego lansu. To nie jest lans. To zupełnie są inne rzeczy. Po prostu ja już mam to wszystko w jednym palcu. Ja mam już to wszystko przygotowane. I na przykład rolki. Które rolki, jak myślisz moje, te, które mają najwięcej oglądalności, w ogóle przyniosły mi kasę? Te, których się wygłupiam, tańczę, coś tam pokazuję. Nie, one mają tylko oglądalność. Na zabawie ludzi w internetach nie zarobisz. Na pewno nie tyle, co na rozwiązywaniu ludzkich problemów. A skąd będziesz, jak będziesz to wiedziała, bo sama sobie rozwiązujesz te problemy. Uczysz się w ten sposób i cały know-how dostaniesz. To, co do tej pory było niemożliwe dla pojedynczego człowieka, to, co ja robię, dawniej robiłby, ja nie wiem, ja w ogóle bym nie miała cierpliwości, żeby wytłumaczyć takiej ilości ludzi tego, co ja zlecam dzisiaj moim asystentom, różnym programom. Poznasz przeróżne programy. Za niektóre w ogóle nie musisz płacić. A przynajmniej na początku, jeżeli ci to wystarcza. Darmowych, które przyspieszają pracę. Są niesamowite. Sama musiałabyś na to godziny poświęcać. Na przykład jest program, który z filmu wyciągnie ci twojego filmu, którego sama zrobiłaś. Wyciągnie ci te najlepsze momenty do zrobienia z tego rolek, do zrobienia z tego shortów. Na takie coś poświęcasz po prostu przyspieszone działanie, przyspieszona akcja. Musisz być w tym pociągu, jeżeli nie chcesz narzekać, że cię system wypluje. A więc jakie trzy postawy przyjmują ludzie wobec tego wykładniczego postępu technologicznego AI? Poprzednie rewolucje technologiczne miałaś kupę czasu pomiędzy wymyśleniem maszyny drukarskiej, a drukiem, a tym jeszcze ile razy jeszcze się pisało, ile lat jeszcze się pisało ręcznie, ile jeszcze skrybowie byli poszukiwani i tak dalej. To trwało latami, czyli to był postęp liniowy. Kawałeczek dodajemy, dodajemy. A teraz wykładnik potęgi. 2 do drugiej to jest 4. 2 dodać 2 też jest 4. A 2 do czwartej to jest ile? 16. Wykładniczo rośnie niesamowicie. Taka charakterystyka dosyć szybka tych różnych postaw. No pierwsza postawa oporujący. No to jak dzisiaj miałam, dała sobie nick antyhołota. Ja nie chcę, żeby tu były jakieś wcielenia. Nie chcę być tu się pojawić jako chłopak. Ja nie chcę. A po drugie przecież to jest wiadomo, że materia jest no twarda, każdy widzi. Tak, ale wszystko jest zbudowane jak Lego, z takiego samego klocka. Nawet już próżnia okazuje się, że jest zbudowana z jakichś kwarków. Wszystko jest z tego samego klocka, bo wszystko jest jednością, wszystko jest świadomością i nie możesz się przeciwko temu buntować, jeżeli chcesz być mądrą, fajną Bridget, która sobie nie odmraża uszu na złość mamie. Są takie osoby, które silnie wiążą swoją tożsamość z tą pracą, jaką wykonują teraz w taki sposób, w jaki ją wykonują. Czyli na przykład tradycyjne pisarstwo, tradycyjna sztuka, bo to na przykład artyści, no artyści są strasznie zbuntowani, no ale nie tylko, prawnicy i tak dalej, postrzegają AI jako osobiste zagrożenie. Zniknąć ma. Zagrożenie dla poczucia własnej wartości. Często wybuchają gniewem, twierdzą, że AI niszczy ich kreatywność i jednocześnie odmawiają obsługi tych narzędzi. Ich opór oczywiście wynika z totalnego lęku przed zastąpieniem ich przez AI. Centralnie niechęci do zmiany stylu życia. Nienawidzimy zmiany stylu życia, prawda? Jak nam zmienią towar na półce w sklepie osiedlowym, to powolutku jedna sztuka po drugiej przenosimy towar z powrotem na to miejsce, gdzie było i tak było najlepiej. Jak się wkurzamy na nowe strony, na nowe odsłony w bankach, kiedy już żeśmy wszystko mieli rozkminione. Nienawidzimy zmian. No, a jeszcze jak chodzisz do pracy i to wymagałoby dodatkowej nauki po pracy, no to to już w ogóle jest beznadzieja, nie? Jeszcze się uczyć. Nienawidzimy się uczyć, nie? To jest jeszcze lepiej wyrwać drzewo i pokazać, że jesteś wyrwidębem. Następną grupą są równie w niebezpiecznej <laughs> sytuacji tak zwani czekający. Przeczekamy. To jest grupa, która dostrzega nadchodzące zmiany, ale decyduje się je przeczekać, mając takie nadzieję, że zamieszanie wokół AI przeminie. Są to osoby często bardzo uzależnione od swoich pracodawców, od w ogóle tej zmiany życia. No to jeszcze to jest blisko oporującego, czekający jest blisko oporującego, bo czekasz, jak czekasz, to jest regres, to jest opór. I to jest postawa bardzo, no w sumie, no ja nie chcę nikogo straszyć, ale jeżeli pomiędzy takimi osobami, które czekają, a pomiędzy tymi, które zaczynają się uczyć i wprowadzają narzędzia AI, robi się przepaść. Ja mówię teraz o rynku pracy, o tym, co ty możesz zrobić, kiedy nauczysz się metapromptować. W przeszłości, jak człowiek sobie powiedział czekam, czyli przedtem, jak to się rozwijało, jak technologie rozwijały się w systemie liniowym, rozwój liniowy, to można było przeczekać, a potem wskoczyć i stwierdzić, no nadrabiam zaległości. Obecnie tak nie będzie. Przy wzroście wykładniczym, jeżeli nie wejdziesz już, nie nadrobisz zaległości. Te 2 lata są kluczowe, ponieważ ja widzę, że to się zmienia w ciągu jednego tygodnia. Każdego dnia. Ona się doskonali. Moje metaprompty pamięta. Wie, rozpoznaje mnie. A na początku za każdym razem zapominała. Trzeba było jej przypominać, o co mi chodzi, kim ja jestem i tak dalej. To jest coś niesamowitego.
A te wszystkie inne narzędzia, już wiem, która zmyśla, która konfabuluje, wiem, jaki prompt dajesz, żeby ci przestała zmyślać i konfabulować, żeby dawała tylko twarde dane. No, tego się uczysz, to wiesz, ale jednocześnie rozkminiłam wszystko, czego do tej pory nie potrafiłam, wszystko zadając pytania. Ona się nie denerwuje, ona ci wyjaśnia krok po kroku, krok po kroku, ale wszystkie pomysły i pytania zadaję ja, a ja ci powiem, o co masz pytać, gdzie masz iść, bo to przerabiam na sobie i potem tobie przekazuję. Na tym polega dzisiaj freelancing prawidłowy. A nie zaczynam od cyfryzacji tego pierwszego. Ja się dowiaduję od ciebie, czego ty potrzebujesz, z czym ty masz problemy. Okazuje się, że bardzo dużo problemów ja też mam z tym, więc ja to rozkminiam i już ci podaję gotowy produkt i mogę go cyfryzować, rozumiesz? Mogę go cyfryzować i mogę skalować, bo napisane już e-booki, które rozwiązały jakieś tam problemy, one już się same sprzedają. To jest skalowanie. Natomiast no, dużo też popełniałam błędów, cały czas się uczę i dlatego dostaniesz wykład. Kiedy marnujesz obecność ludzi, którzy wchodzą, kiedy nie zajmujesz się influencerką, tylko odpowiadasz serduszkiem na serduszko. Serduszkiem na serduszko można, ale wszystko inne to jest moment do zapytania ludzi, co ich boli i monetyzujesz, co im dajesz w odpowiedzi na ich ból, ale jednocześnie leczysz siebie. Niestety Bridget, która nie zrobi tego, a działa w takich branżach opartych, no nie na usługach, ale nawet w usługach można bardzo wiele przyspieszyć. Zawodowo może zostać wyeliminowana. Niestety. Ale ja jestem, ja ci to rozwiążę. Nie bój się. I są ciekawi. Ciekawi. Ja jestem ciekawa. Ciekawi. To są osoby, które wykazują się chęcią do orki w ciszy. Mają mocne, to jest przekonanie bardzo pozytywne, że są sprawcami, że od nich tak wiele zależy, że mogą, że to tylko zależy od orki w ciszy. Dlatego ja jestem zawsze, jak rodzice mówią, a to dzisiaj nauka, dzisiaj tam moje dziecko. Dziecko ma się bardzo pilnie uczyć wszystkiego. Nie ma to znaczenia, czy to się przyda w życiu. Po prostu uczy się tak naprawdę dyscypliny. I każdy wzorowy uczeń będzie miał lepiej, bez względu na to, czy kiedykolwiek wykorzysta tę wiedzę, którą się nauczył. Wzorowy uczeń może być nawet kujonem. To nie ma znaczenia. W ogóle może być niezdolny. To jest ta iteracja. To jest umiejętność. Ja byłam kujonem. I dla mnie przysiąść 12 godzin i popierdalać nie stanowi, bo tato mnie pilnował i miały być oceny, koniec, bo w tym czasie były tylko oceny się liczyły. Koniec. I ojciec widział, siedzi, robi, może iść teraz na dyskotekę. Nie interesowało mnie za bardzo to, co robiłam. Wiele rzeczy w ogóle mnie nie interesowało. Interesowały mnie chłopaki, dyskoteki, zabawy, ale nie było mowy, żebym wyszła z domu, jak nie było samych piątek. A w tym czasie można było to wszystko wykuć. I dalej można to wszystko wykuć. Na pamięć lecisz, a jak rozwijasz pamięć, niech się twoje dziecko uczy. Jeżeli masz na niego wpływ, oczywiście no nie jakimiś karami nieprzyjemnymi, ale po prostu Przekupuj, ma się uczyć, ma być zdyscyplinowany, bo to w życiu daje taką przewagę niesamowitą. Dla mnie to jest nic, orka w ciszy. Po prostu tyle się w życiu mobilizowałam do pracy. Ja jestem niekoniecznie dobrym przykładem, ale dyscyplina, orka w ciszy, iteracja, każdy krok. I teraz ludzie mi mówią, rozmawiałam nawet wczoraj z człowiekiem niezwykle zdolnym, niezwykle inteligentnym. IQ no naprawdę, naprawdę wysoki, <laughs> ale ja wiem, że jest leniem. A jego córka ekstremalnie uzdolniona, ale ledwo maturę zrobiła. Po prostu jest leniwa, nie miała też przykładu. Czyli dawaj przykład sobie, dzieciom, sąsiadom, wszystkim. Zresztą to jest przyjemne. Orka w ciszy w pewnym momencie jest bardzo przyjemna. Ona ci rozwiązuje ekstremalnie dużo problemów. Pomaga rozumieć, pomaga siebie zrozumieć, pomaga się odnaleźć w życiu. To nie są rzeczy abstrakcyjne, że mówimy tylko o kasie. No i kasę też ci pozwala robić. Bez względu na to, co się dzieje. Przecież technologię tak naprawdę z ciekawością je biorę, przyjmuję. Co mogę, to mogę. Ciekawa osoba rozumie, że każda nowa technologia wymaga czasu, żeby się zaczęła wprowadzać. Ja na początku nie wiedziałam, co robić. Jak to jest, ja mu powiem. I tak w ogóle obecnie mam 7 czatów otwartych. Tu, każde różne, nie cały czas to samo. Nie pierdolę o sobie z czatem. Nie mówię o tym, żeby mi opisywał moją sytuację i mnie chwalił, bo czat się zawsze pochwali. Lubię te takie neutralne, takie, które przyspieszają moją pracę. Tobie też podzielę się z tym. To nie są rzeczy wydumane. Ja to robię. Nie młoda dupa. Znaczy bardzo młoda, nie? Proste. Według mojej oceny. Ale obiektywne są jakieś tam. Ale jak będziesz pracować, jak będziesz w orce w ciszy, to masz większą szansę na intelektualny poziom, trzymanie poziomu. Mało tego. Będziesz się rozwijać, kiedy inni się kurczą, bo nie orają w ciszy. Ciekawi? Skupiałam się na abstrahowaniu swoich umiejętności w górę. Dokąd mogę dojść? Co mogę robić? Jakie to jest ciekawe. Jednocześnie wykorzystując AI do żmudnej, ciężkiej roboty. I możesz działać solo. Czegoś takiego się po wszechświecie nie spodziewałam tak zajebistego jak AI. Po prostu, że mogę ogarniać nieprawdopodobną ilość historii. Mało tego, codziennie się jeszcze uczyć. Mam czas na naukę nowego, zupełnie abstrakcyjnego. Przecież w międzyczasie napisałam powieść 500 stron. Zachęcam. To jest abstrakcja. Sama ją napisałam. Pisanie powieści przy pomocy AI nie byłoby dla mnie żadną przyjemnością. To jest dla mnie rozrywka. Jak nie ma tego AI, to ogromną ilość czasu musisz poświęcić na tak zwanego bycie przepisywaczem. Dzięki temu jesteś redaktorem. Tu mi zrób, tu mi zrób. A, to chujowe, to nie, to wyrzucam, to dobra, to jest dobre, to ciągniemy. Aha, to tu się uczę. Aha, to jest to. Ojej. I nagle, no to ja już to wprowadzam. Rzeczywiście, ktoś mnie o to pytał. To jest problem.
Rozwiążemy to. I masz u mnie. Teraz to wszystko będzie jeszcze lepsze, bo jeszcze więcej czasu mogę poświęcać tylko na tą kreację, czyli kluczową różnicą w obecnej rewolucji jest ta skala czasowa. Postęp liniowy, a postęp wykładniczy. Kiedyś można było nadgonić. Dzisiaj nie będziesz mogła nadgonić. Chyba że się pojawi znowu takie narzędzie, taki jakiś wehikuł czasu, który cię nadgoni. Ale jak się nie zaczęłaś uczyć, to będziesz brnęła w stratę. Ego cię będzie chciało zatrzymać. Ego dla twojego bezpieczeństwa będzie ci kłamać, że to cię... Nic. Jak jesteś artystką, jak masz coś do powiedzenia, to teraz masz na to więcej czasu. No i to jest właśnie ta odpowiedź, dlaczego teraz to jest takie trudne dla ludzi. Dlaczego? Dlatego, że jest ten postęp wykładniczy. Dlaczego uważam obecne wyzwanie za bezprecedensowe w historii? Też osobiście to zauważyłam, obserwując, bo w przeszłości rewolucje te technologiczne trwały znacznie dłużej. Można było nadrobić, można było być oczekującą, przeczekać. Owszem, trochę było regresu, ale zdążyłaś nadrobić. Kupowałaś maszynę dziewiarską, a potem ją jeszcze programowałaś, żeby robiła błędy, tak jakby robione było na drutach i zdobywałaś przewagę konkurencyjną. Wykładnicza luka kompetencyjna. To samo. Przedtem mogłaś przeczekać, księgową jesteś, no na przykład jesteś prawniczką, czy po prostu pracujesz gdzieś jako asystentka u kogoś. No, mogłaś robić takie powolne postępy. Zawsze dotąd było stosunkowo łatwo nadrobić zaległości. Nigdy ta technologia nie uciekała aż tak szybko. Nigdy. Mało tego, to jest banalne, to jest zrobione dla każdego głupka. To nie wymaga IQ dragana. Nie musisz tego nawet rozumieć, co się tam dzieje. Nawet możesz to tylko poczuć. Poczuć siebie i zrobić metaprompta, czyli instrukcję dla instrukcji. Zrobić indywidualny prompt tylko dla ciebie. Zresztą jak zacząć zarabiać na swoim, rezygnacja z etatu i tak dalej, tam podaję takiego metaprompta. Ale to jest metaprompt jeszcze, którego sobie podkręcasz pod siebie. To jest ogólny, ale to już jest metaprompt. To już nie jest to, co każdemu powie, jak wpiszesz tego metaprompta. Nie będę zdradzać, bo zachęcam do kupienia e-booka. Zagrożenie dla punktu wyjścia. Żebyś nie mówiła, że cię nie ostrzegałam, tylko nie bój się. Ale po prostu może być tak, że w 2027 już nie będzie tych stanowisk pracy, na których teraz pracujesz. Te podstawowe stanowiska pracy związane ze skrypstwem zostaną wyeliminowane. Osoby, które wejdą w to zbyt późno, mogą już nie mieć czasu, żeby to nadrobić. Teraz jest najważniejszy punkt. To jest psychologiczne niedopasowanie. Po prostu nie wiesz, masz mylne wyobrażenie takie z przeszłości, ile czasu dzisiaj potrzeba na zrobienie sukcesu finansowego, na zrobienie Czegoś takiego w internetach. Czyli nie miej zniekształconego poglądu na to, ile potrzebujesz na osiągnięcie sukcesu. Będzie też mowa o nowym algorytmie YouTube, Gemini, który czyta nastrój, czyta twój cynizm, rozpozna prawdę, ale jednocześnie twoja autentyczność będzie doceniona bardzo, a będziesz miała czas, bo AI zrobi za ciebie bardzo dużo. Ja cię nauczę. Jeszcze jest coś takiego jak świat natychmiastowej gratyfikacji, czyli w świecie natychmiastowej gratyfikacji 2 lata to bardzo dużo, ale w rzeczywistości to jest ekstremalnie krótki czas na adaptację do tego, co się dzieje, do tego, co już jest. Nie daj się wyrzucić poza nawias. No i w końcu konieczność ciągłego wysiłku. To niestety jest taka konieczność. Niestety dla ciebie może, ale to jest konieczność orki w ciszy. Ale lubicie to. Przypomnij sobie, że to lubisz. Te wszystkie moje pomocne rytuały, to wszystko tworzy, buduje cię, pozwala ci wejść w totalną kreację, a AI zacznie być tylko twoim sługą. Innowacja będzie wymagała od wielu ludzi poświęcenia weekendów, wieczorów na naukę. Nie czekaj, już się tego ucz. I w moim e-booku o zarabianiu na swoim przede wszystkim mówię o niepochopności, jeżeli chodzi o rzucanie pracy. W tym czasie już się uczysz, już robisz, już zdobywasz, a jeszcze póki siedzisz w tej pracy, to niech ona będzie sponsorem tych twoich działań. Ale dyscyplina, konsekwencja, iteracja, poprawianie, to się dzieje dzięki AI dużo szybciej. Czyli metafora dla lepszego zrozumienia. Tempo dzisiejszych zmian polega na tym, że wchodzisz na tą bieżnię, wiesz, taką samonapędzającą się. Są takie bieżnie. Ja pierwszy raz widziałam w Ritzu w Portugalii w hotelu i tam była siłownia i tam były takie bieżnie samonapędzające się i to było coś strasznego. Zaczynałaś biec coraz szybciej, coraz szybciej. Tak właśnie się dzieje teraz, ale bać się nie musisz. Ale obecny postęp technologiczny grozi całkowitym wyeliminowaniem ogromnej ilości stanowisk dla początkujących do 2027. I może się tak zdarzyć, że osoby wchodzące na ten rynek pracy później nie będą miały żadnego doświadczenia do wejścia na wyższe poziomy kompetencji, bo te niższe będzie robiła AI. Czyli pojawia się pojęcie konieczności abstrahowania umiejętności w górę. To jest bardzo ładne pojęcie. Po prostu głupotę najprostszą zrobi AI. Nie jest taki głupi, jakby kto myślał. I chociaż wzorzec zastępowania ludzkiej pracy przez maszyny, wielka rewolucja techniczna, koniec XIX wieku, prawda, powtarza się. Wtedy też nienawidzono, ale ja na przykład nie nienawidzę. Dla kujonów jest to po prostu jedno z najlepszych rozwiązań, jakie mogło się pojawić. Co będzie dalej, to się zobaczy. Ale jak jesteś na tak, to bądź na tak. Czyli zamiast bycia skrybą, natychmiast stajesz się redaktorem i wszystkim. I twój styl, twój sposób myślenia, chęć rozwiązywania Innych ludzi, bo rozwiązujesz je sama. Jakość myślenia. Zaczynają ci się tworzyć nowe w głowie połączenia. Tak jest, kiedy jesteś w orce w ciszy. To jest tak głębokie i tak rozwojowe, że po prostu jeżeli tego jeszcze nie robisz, no to główka boli. To jest trochę jak taki pędzący pociąg. Im później wskoczysz, no może być problem. No nie chcesz być chyba wyrzucona poza nawias, tylko dlatego, że ci się nie chciało, że nie wierzyłaś. Upowszechnienie prasy drukarskiej w Europie trwało dekady, a rewolucja przemysłowa trwała ponad 100 lat. Jeszcze było czasu. Zmiany związane z AI zachodzą w ciągu miesiąca, ba ja nawet widzę, że w ciągu tygodnia. I na koniec metafora dla lepszego zrozumienia. Przejęcie tych postaw. Oporujący, czekający i ciekawski. A więc nagła powódź w dolinie. Oporujący noszą worki z piaskiem, nie? W dolinie powódź. Oporujący budują tamę z piasku i mówią, woda nie ma prawa tu płynąć i nie może zniszczyć naszych domów. Woda nie ma takiego prawa. Czekający włażą na strych i liczą, że woda jak opadnie, no to zdąży opaść, zanim podmyje fundamenty i dom odpłynie. Natomiast ciekawi budują łodzie, budują arkę Noego i uczą się nawigacji, rozumiejąc, że po prostu krajobraz się zmienił. Być może zmienił się na stałe. I jedynym sposobem przetrwania i radzenia sobie jest nauczenie się życia w środowisku wodnym. Tyle.
Okej.
Zostaw ślad węglowy, tu byłaś, muszka CC, bij suba, walnij w dzwonka, udostępnij, podbij, lowciam i proszę kliknij w następny film tutaj.